No, czekamy na interwencję następnej ekipy ratowniczej. Ma przyjechać karetką. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa. Dalszy ciąg mojego reportażu. Teraz już czekamy na karetkę, czekamy na odlot po helikoptera, który tu wylądował na Stogach na plaży. No i zobaczymy, co będzie dalej się działo. Tu jest plac zabaw dla dzieci, widać okręt na Stogach. To jest właśnie pętla. No, widać dużo samochodów, jest godzina po dziewiętnastej chyba już. O, rękawiczkę ktoś przypiął, bo ktoś zostawił. A więc zobaczymy tutaj na szosę, co tu się dzieje. Wydawało mi się, że słychać już karetkę, ale nie słyszałem. Może się przesłyszałem, ale jeszcze nie widzę. Tu czekamy na tą karetkę. Bo ratownicy medyczni wylądowali przed chwilą z helikopterem. No to już przed chwilą, może już pół godziny minęło. Robili wszystkie pomiary, badania pacjenta, który siedział na ławce i wezwał tą ekipę. A ja akurat byłem na plaży i, i filmowałem helikopter, który latał. No, a okazało się, że on tu wylądował poza plażą przy pętli Gdańsk-Stogi, jak widać. I czekamy na tą karetkę. Tu, bo pacjent ma być zabrany karetką, nie helikopterem. Może on nie może latać, nie wiem, co jest grane. Nie każdego pacjenta można, że tak powiem, do góry zabierać samolotem też. Nie każdy może takie coś prze-, przejść. Tam jednak różnica ciśnień jest jakaś. Tak jest. No, samochodów trochę jest, ruch jest. Mimo tej pory to i tak ludzi pełno, bo ciepło dzisiaj, osiemnastego kwietnia, niedzielę mamy. Więc jak widać, ludzi trochę jest jeszcze o tej porze na plaży. Spacerują wieczorem też, prawda, ludzie plaże. Właśnie wracają z plaży. No pieszo na Stogi można dwadzieścia minut pomaszerować, jak ktoś tu mieszka. Ja tak często robię.
No widać miejsca prawie pozajmowane tutaj. Jak przyjechałem, to nie było mało wolnych miejsc, a teraz trochę już mniej. Jest wol-, znaczy więcej wolnych, chciałem powiedzieć, no bo już trochę wyjechało. Ale dalej niektórzy jeszcze przyjeżdżają o tej porze. Nie tylko wyjeżdżają. No to i sternicy sterują tym okrętem. Zjeżdżalnie są na boki. Dzieciaki tu mają zabawę na tym okręcie. Tu mają dziób, tam rufa, plaża STOGI. No. O. Tak to jest. No i bukszpryt nawet jest, proszę bardzo. Taki okręt wielki. Tu mamy. No tam mamy przystanek tramwajowy, no, nowy, zbudowany, elegancki. Pewnie dyspozytor jakiś tam siedzi też.
Albo jego ojciec, nie? Zależy, no Kasper też był na przykład. Taki, że raz wziął piłkę na nockę i auto
Także tak wygląda statek. No, w ogródku tam stoi latarnia morska też w ogródku. No i dzieciaki się bawią. No jakoś nie widzę tego, tej karetki, chciałem powiedzieć. Jakoś nie przyjechała do tej pory. A myślałem, że już jedzie, bo słyszałem jakiś sygnał, ale no trochę na karetkę to jak widać helikopter szybko przyleciał. Ale karetka jak widać nie, nie dojechała jeszcze. Coś tam jedzie. No, powinna na sygnale chyba gnać, jak tutaj do interwencji medycznej. No karetki teraz mają dużo roboty, covidowe są. Więc nie tak łatwo karetkę doczekać się na nią. Prędzej helikopter leci. No ale widocznie pasażera, znaczy chorego nie może zabrać i czeka na karetkę. Ekipa ratowników medycznych. Czekamy cały czas razem z nią. No, chciałbym wam pokazać, jak helikopter odleci. Cały czas karetki nie widać.
I jak to jest z tym filmowaniem? No, niestety. Trzeba mieć cierpliwość i czekać, no. A już bym mógł być w domu. No ale czego się nie robi dla widzów. Czekamy cierpliwie, aż przyjedzie karetka. I aż odleci helikopter. No to chcę właśnie pokazać, jak to się dzieje. Jak to się będzie działo. Mam baterię jeszcze dość długą, także mogę nagrywać. Samochody odjeżdżają, przyjeżdżają, odjeżdżają. Miejsc do parkowania teraz się zrobiło więcej, chociaż jak byłem na początku, to było mało. No, tłumów nie ma na przystanku. Plaża STOGI. Profesjonalne nawiązanie w Watrymie. Tutaj mamy brzozę. No, brzoza jest słynnym drzewem. Ludzie ciekawi, gapią się. Wszyscy patrzą, co ten helikopter tu robi. Tam mamy tych ratowników z pacjentem, czekają. No, a karetki jak nie ma, tak nie ma. Teraz widać, jak szybko może karetka przyjechać. Helikopter za parę minut doleci tam. dziesięć minut jest na miejscu. Jak trzeba. No, wszyscy czekajmy, czekamy, musimy czekać.
Aż się pojawią drudzy ratownicy medyczni z karetką, żeby zabrać pacjenta. No, wtedy helikopter odleci. No, a ja chciałbym pokazać, jak odlatuje. Mam nadzieję, że się doczekamy. O, tramwaj jedzie, ale nie na sygnale.
Zamieniamy się? Ej, Nikos, chcesz być na motorze?
Tramwaj przyjechał na plażę Stogi. No teraz nowoczesne z klimatyzacją tramwaje jeżdżą już.
A wiesz, co to jest?
Spąk, swing, swing w polskiej produkcji. Te tramwaje robią w Bydgoszczy, w Peście. Dziewiątka na Stogi. No jak widać, ludzie przyjechali jeszcze o tej porze, mimo że to już po, po dziewiętnastej, to ludzie idą na spacer na plażę. Mimo się ciepło, ciepło jest, wiatru nie ma, więc warto się przespacerować wieczorkiem też można. Dla zdrowia. Oczekiwanie na karetkę. No i na odlot helikoptera. Długo to trzeba czekać. No. Tarurara. Jest jak jest. Cały czas nie widzimy tej karetki, nie słychać sygnałów nawet. Może chociaż był sygnał słychać, to wiadomo, że już wyjechała, a tak nie widać, ani słychać. No tramwaj przyjechał. Teraz będzie jechał stąd nad Strzyżą P K M, czyli koło zajezdni tramwajowej w Gdańsku Wrzeszczu. Ten tramwaj pojedzie.
Samochody odjeżdżają z spacerowiczami. Mhm. O, pies niesie patyk. Pies, wierny przyjaciel człowieka. Też spaceruje. Tu jakaś pani fotograf idzie. O, już robi zdjęcie, ale nie chłopakowi, tylko tramwajowi, proszę. Pani fotograf woli robić tramwaj. No proszę, ile ludzi się zebrało na, na peronie. No jest trochę ludzi, nie? Na pętli Gdańsk-Stogi. No, zabierają się wszyscy, nawet pies też. Zaraz tramwaj odjedzie. No, pojechał. No tutaj to pętla jest w lesie, przyjemnie, tak trochę skrzypi, ale jedzie. Pomalutku. Pomalutku, pomalutku i tramwaj już jedzie. Swinguje, bo to swing jest. Dziewiątka swing na pętlę do Strzyżej. Proszę bardzo. No. Kierunek Gdańsk. Wrzeszcz.
No cały czas czekamy na karetkę, żeby mógł helikopter przekazać, helikopter wystartować, czyli ratownicy medyczni z helikoptera przekażą pacjenta załodze karetki, no. Ale jeszcze go nie ma. No, poczekamy, zobaczymy. Na razie kamerę wyłączymy. No bo to już który raz włączam, ale niestety nie, do, nie dojeżdża karetka. Minęło chyba pół godziny albo i więcej. A karetki jak nie ma, tak nie ma. Jednak helikopter szybko przeleciał. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Dziękuję bardzo.